Siemano łobuzy, witam was pajdak z LamGamestv w kolejnym odcinku z serii P S X Mania. A dzisiaj sobie polecimy po Crashu, lecz nie typowym, bo to jest Crash Bash. Jedyna gra, która jest w takim stylu zaprezentowana, że jest w gruncie rzeczy zrobiona tak e, pro-rodzinnie, pro-znajomowo, w sensie, że jest ona przystosowana głównie do czterech playerów, lecz można sobie pograć w nią w dwóch, trzech albo na singlu, jak prawdziwa gra, a nie jak teraz robią większość multiplayerów. Jest to jedyna taka odsłona serii właśnie, gdzie są pokazane takie dziwne przygody. Jeszcze była podobna, która się nazywała, no już mnie się demo włącza, która się nazywała Crash Boom Bang, ale ona została wydana tylko na Nintendo D S, którego niestety nie posiadam, nie przerabiałem, nie znam tematu, nie wiem, czy to jest tak samo fajne. Dobra, ale nie, nie przedłużajmy to tak słowem wstępu właśnie. Bash! E, tak słowem wstępu właśnie chciałem zacząć i teraz zaczniemy prawdziwą rozgrywkę. Wchodzimy sobie w Adventure Mode. Bierzemy sobie, a no tak, tutaj w Adventure można max na dwóch, ale też właśnie można multitapem podłączyć sobie do PlayStation aż cztery pady, tylko trzeba ogarnąć multitapa, co w dzisiejszych czasach jest dosyć trudne. Dobra, polecimy po klasyku, weźmiemy sobie właśnie Crasha, komputer będzie sterował resztą, ja wam pokażę właśnie, jaki jest zamysł tej gry, o co tu tak naprawdę chodzi. Tak, mamy oczywiście film, który możemy obejrzeć. W ogóle gra jest z roku dwa tysiące, dwa tysiące, jeżeli nie kłamię, to jest rok dwa tysiące. Zobaczcie, jak to ślicznie wygląda graficznie, bez kitu. Niektóre gry w dzisiejszych czasach, co wychodzą, mogłyby się uczyć od Crasha, w ogóle od studia Naughty Dog, chociaż nie, oni robili The Last of Us, no dobra, no to wszystko jasne. Ale właśnie jak robić gry o kontencie przygodowym właśnie, takim dla dzieci. Zobaczcie, to jest wszystko tak fajnie rysowane, że to nawet wraz z upływem lat, to już minęło przecież no czternaście piętnaście lat, jakby nie patrzeć. I ta grafika, jak się na nią patrzy, ona dalej wygląda elegancko. I to jest właśnie, to jest właśnie po prostu dobry patent. Dobry patent na robienie grafiki, która się straszna filmik, która tak naprawdę się nie starzeje na dobrą sprawę i dalej jak się na to patrzy, to to wygląda ślicznie. Fajna sprawa, fajna zajawka, ja się jaram. No i właśnie, przypomina wam się to coś tutaj, coś ten, ten, no Crash dwa, no jakby nie patrzeć, Crash dwa, No dwa najbardziej właśnie, bo na dwa też było. I mamy tutaj do wyboru różne konkurencje. Zacznijmy sobie od Crash Balla, bo jest pierwszy, to przeważnie większość osób bierze to, chociaż na demówce Crasha Basha były zupełnie inne etapy. Był etap polarny i był etap taki, co trzeba było skakać, ale to może do tego dojdziemy. Na razie się skupmy. Mamy objective. Usership, te ple, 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 goal, tak, git, no wiemy, czym się steruje, no nie?
Jesteśmy Crashem i zaraz patrzcie, o co chodzi, no nie? I to jest taka kwestia, że bierzemy, jest tu piłeczka i musimy sobie ją odbijać, o. I mamy życia na górze pokazane, jak jakiś frajer nie odbije tej piłki, yy, czyli po prostu wpuści ją, no to ma bidę i jest lipa! Ah! I czyli po prostu to jest, no mówię, to jest typowo właśnie taka e, prorodzinna gierca, e, że sobie siadamy ze znajomymi i sobie rypiemy w takie właśnie kuleczki. No i dla mnie to jest właśnie spoko. I dobre jest też to, że to nie jest tylko jedna konkurencja, tylko naprawdę to są różne konkurencje wszelakie. Fajne jest, ojeju, dwa gole mi wklepali. E, fajne to jest właśnie, że to się dzieje w uniwersum Crasha, no nie? Bo jednak Crash był jedną z najbardziej rozpoznawanych, taka ikona, jeżeli chodzi o Sony Playstation. I tutaj właśnie fajnie to ugryzi. Kurde, ten małpa jakoś tak za dobrze to idzie, idzie. Nie podoba mi się to zagranie. <laughs> O, o, Neo Cortex zaraz wypadnie z eliminacji. Dobra, wypadł wszyscy. Wypadł wszyscy. Neo Cortex wypadnie z eliminacji mocno. Tutaj nie ma szans, a może dlatego, że jest naprzeciwko największego kota, czyli Pajdaka. Pajdaka z LamGamestv, dlatego mu nie idzie dzisiaj. Zupełnie zdecydowanie. Strasznie dużo tych kulek się tu robi. O, już, już Neo Cortex odpadł. A, pa, pa, pa. Dużo kulek, dużo kulek. Szybko teraz już pójdzie. Bo im więcej tematu, tym jest o wiele prościej. Zaraz zostanie pojedynek. O, małpa już też odpada. No to jednak nie, nie wyszło mi tak źle, jakby się wydawało. Myślałem, że z małpą będzie strasznie długi pojedynek. A tu widzę, że tylko tak. Yy, misiu tutaj ma jeszcze, a już misia nie ma nawet. No i tylko ja i małpa zostaliśmy na posterunku. Strasznie dużo kulek, ciężko jest już ogarnąć temaciwo. Ale damy radę, mam nadzieję taką. No kurde, jest, małpa poszła, wygrana. Mua, bang, bang, bang. Tak się właśnie to robi. I zdobyliśmy jeden puchar. Tych pucharów musimy zdobyć dwa albo trzy, nie jestem pewien. Także tutaj nie ma tak, że chwilę potrwa tylko rozgrywka, no nie? Dlatego, no jaki w ogóle ty, jaki frajer wziął, olał sobie kulkę i zadowolony jest. Tak, jeszcze mamy tutaj taką opcję, jak wciskamy kwadrat, to mamy takie e, mega przypierdzielenie, że jak jest kulka koło nas i użyjemy tego kwadrata, to po prostu wychodzi ona z większą siłą. W gruncie rzeczy tam nie trzeba tego e, używać, ale jak chcemy tak naprawdę kogoś postraszyć, to jest dobra opcja, bo wtedy jest po typie od razu momentalnie. No i znowu Cortex jest, kurde, e, na, na straconej pozycji. Ja tutaj widzę po punktacji, staram się ogarniać, że jestem na równi, kurde, z misiakiem. Aha, już dużo kulek się robi. Oh, the fuck you! Kurde, nie, jest, małpą lecę na równi. Misiak już odpada troszkę, ale dalej się trzyma całkiem nieźle. Dobra, wyszedłem na prowadzenie. Przyjemna jest strasznie ta gra, no mówię wam, po prostu jak ktoś was nie przerabiał, ale wątpię, no bo Crashe wszystkie były popularne na Playaka i to także głowa mała, także większość, kto w ogóle kiedykolwiek miała Playstation, powinna kumać te tematy. Kurde, strasznie, strasznie, strasznie jestem bardzo na przegranej pozycji. Strasznie jestem bardzo na przegranej pozycji, ale staram się jak mogę. No jest osiem, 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 siedem, ojejku, jejku, jejku. Dobra, musimy to wygrać, ej, nie może być lipa, dobra. Dobra, coś czuję, że będzie tutaj wielki pojedynek z Misiakiem, bo Misiek jak na razie, kurde, wygrywa. Misiak wygrywa, a ja tu jestem na straconej pozycji, Misiak, no fuck you. Dobra, dobra, musimy to rozwalić. Musimy to rozwalić. Kulki, fuckajcie się, no dobra.
<laughs> Kurde. Misiak, wszystko do misiaka, wszystko do misiaka. Misiak, nie ogarniaj tematu, nie ogarniaj tematu. Jedno życie mi zostało, misiak. Misiak, straszne ciebie, misiak. No nie, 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 fuck you, fuck you, fuck you. No nie zawsze jest tak, jakby się chciało, żeby było, no nie. Niestety, jeden na jeden z misiakiem jestem i musimy teraz pokonać to, no nie. Dobra, dawać, dawać mnie tu, dawać mnie tu kulki, dobra, leci do mnie, full bang! No, no nie, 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 nie wpadnie, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze jest, dobrze jest. Dobry początek to jest, wiecie, gwarancja sukcesu. Żeby teraz nic nie wpadło. No, no tak, i wpadło, kurde, zagadałem się i prze, przesz, przeszła piłka niezauważona. Przeszła niezauważona zupełnie przeze mnie. Dobra, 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 fakać was. Jest ślicznie, jest ślicznie, nie ma co płakać, dobra. Cortex tutaj w ogóle już nie ogarnia tematu, nie wie, co się dzieje. Tutaj struga pawiana na tym swoim autobusiku, ale coś mu nie idzie. Mówię, kurde, ten misiek jest najgorszym przeciwnikiem. Jednym punktem tylko, no tak, i teraz jesteśmy z miśkiem już na równi punktowej. Na równi punktowej, kurde, im więcej tego, tym więcej tych kulek wylatuje. To jest słabe, no wow, wow, no tak, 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 więcej tych kulek mi tu zasadźcie. No mimo wszystko, mimo wszystko wiemy, kto odpadnie pierwszy. Zgodnie z tradycją Cortex wypad zrobi zaraz. Dobra, trochę się odkułem. Hmm, także naprawdę, lepiej się w to gra z ludźmi, bo ludzie czasem lamią, to jak na przykład ja, <laughs> i ma, ma się wtedy większe szanse na przeżycie. Ale to wiecie, nigdy nic nie wiadomo, jak się starzy. Dobra, ten już nie żyje. No i teraz się zaczyna pojedynek tytanów, Crash of the Titans, też była taka część Crasha swoją drogą, jak ktoś by nie, nie wiedział. Tylko że ona wyszła już dosyć późno i była dosyć słaba. I dosyć słabo się sprzedała i chyba, chyba to była w ogóle ostatnia e, część Crasha, jaka do, na dziś dzień wyszła, bo tak się słabo sprzedawała, że już sobie za, zaprzes-, zaprzestali zabawy po prostu w robienie Crasha. Dobra, e, Misiek, musisz to przegrać. Musisz to przegrać, bo mi tu idzie za dobrze. No <laughs> jakże, ale było już, wiecie, na, na krawędzi, na krawędzi wszystko szło. Czyli do trzech pucharów trzeba to rozkminić. Dobra, dawać mnie te kulki, ja tu teraz czuję się, kurde, że mam dobre flow. O, <laughs> ta super, pierwsza kula do mnie. No to już nieciekawy zwiastun. Nieciekawy zwiastun, bo może się to zakończyć niepowodzeniem zdecydowanym. O no tak, super, super, Cortex na prowadzeniu, tego jeszcze nie było. Ej, no do Cortexa wrzucajcie, wrzucajcie do Cortexa, on jest do dupy. Dobra, Misiek też może zostać, ale Cortexa rozwalam, przecież Cortex to frajer, nikt go nie lubi. No ta, sam se wklepał, patrzcie jaki debil. Dobra, do, <laughs> jak tutaj Pajdi odbija, pięknie te kuleczki. Dobra, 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 powolutku, powolutku, bo tu tak te kulki szybko idą, że ja nie nadążam ogarniać po prostu. No z Cortexem jestem na równi, nie róbcie mi tego. Ej, rozwalmy Cortexa, chłopaki. Robimy, kurde, ustawkę na Cortexa. Wszystkich rozwalimy, yy, Cortexa najbardziej, a potem ja was i wszyscy będą zadowoleni. Ej, Cortex mnie przebija, Cortex mnie przebija w punktacji. Załatwmy go, załatwmy go, załatwmy go. Za... O, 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 dużo tu tych kulek, dużo kulek, dużo kulek. Ja tu już w ogóle <laughs> nie widzę, co się dzieje na ekranie, wiecie?
Tyle tego się narobiło, no tak, dwie mi weszły, no super. Super, coś czuję, że mam, że nie będzie dobrze. Coś czuję, że nie będzie dobrze. Chłopaki się nauczyli w to grać w końcu. Ja przez to jestem naprawdę na straconej pozycji. Dobra, misiek zaraz odpadnie, ale ja też zaraz mogę odpaść. Jak nie wklepią kulek Cortexowi, no to ja mam jedną tylko. Wklepać do Cortexa, do Cortexa, do... No i już! Super! <laughs> No i który wygra? Nie, Cortex prze przesra to. Uff, ciężkie, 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 duże emocje. Jest dwa jeden jeden jeden. Muszę zdobyć ten trzeci puchar, bo inaczej ta runda się nigdy nie skończy. Nigdy się nie zakończy to. No dobra, mo możemy sobie wrócić na przykład do menu, czy teraz na przykład? Nie, nie, nie możemy, nie możemy. Nie możemy, dobra. Aha, L jeden, R jeden jeszcze możemy zwiększyć prędkość statku. No to, no ja wiem, czy jest tak, no jest trochę, zwiększona troszkę jest. No to trzeba jeszcze tą, tą wiedzę wykorzystać właśnie w grze. Dobra, mamy dobry start, ale widzicie, jak wtedy mi pierwsza weszła do mnie, to już od razu było wiadomo, że przepierdzielę to. Bo to nie było po prostu, nie ma takiej możliwości. Jak zawsze pierwsza się nie uda, to już jest się spisanym na straty. Takie jest moje zdanie w tej grze. No, <laughs> aha, jak wybicie piękne, pajduś. Ty to jesteś, ty to jesteś, masz. <laughs> Gincie szmaty wszystkie. Dobra, dobra, mam teraz największe szanse w sumie z nich wszystkich. Mam największe szanse tych dwóch, tylko kurde znowu z, z Cortexem będzie walka. Znowu będzie walka z Cortexem. Tutaj Cortex, kurde, je, pije soki Cortex i dlatego jest taki dobry. Och! Och, och, och. Chcieli mi przyfanzolić, a to dupsko wyszło. No tak, więcej, więcej kulek, więcej kulek, więcej kulek. No tutaj spokojnie, dwie dajcie do mnie, wybicie, wybicie, znajdziemy się na szczycie. Wszyscy tutaj zginiecie zaraz. No tak, tak, za dużo, za dużo, za dużo, za dużo, do Cortexa, do Cortexa wszyscy. No nie, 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 nawet nie licz na to, nie licz na to. Dobra, ten już odpadł tutaj w eliminacjach. Dobra, staram się utrzymać pozycję jakoś. Za dużo kulek, nie nadążam, nie nadążam, nie, nad... <laughs> nie nadążam, bez kita, autentycznie. Nie mogę na nadążyć nad kulkami. No, no nie, nierówny ten pojedynek, nierówna walka się wywiązała tutaj między nami wszystkimi. Dobra, dobra, poszło, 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 poszło. Yeah. Piękna sprawa, mamy puchara, mamy puchara. O, zmęczyłem się. Uff. Chilloutowej muzyczki troszkę. Dobra, Crash Ball mamy za Polar Panic. To, to jest po prostu właśnie, to było na demówce, to tak od razu wam mówię, bo kiedyś dawali gazety. E, no się nazywa PlayStation Magazine chyba po prostu, PlayStation Magazine było i oni do każdej właśnie, każdego czasopisma dawali płytę z demówkami. Ja właśnie tam poznałem Crash Basha. To był rok dwa tysiące albo dwa tysiące jeden. E, Jak pamiętam, że wtedy wielkim hitem była James Bonda Rock is Not Enough. Dobra, o co tu chodzi? Już wam wszystko tłumaczę. Musimy się po prostu spychać. Są tutaj też takie opcje właśnie, jak weźmiemy sobie.
wejdziemy w ten teleporcik, taki co tam śmiga, ta kamerka jakby, to wtedy mamy właśnie różne power-upy, albo nas powiększa, albo nas zmniejsza, albo spadnie nas jedna tona i ogólnie polega to na tym, żeby się spychać nawzajem. No to nie jest nic skomplikowanego, jak wciskamy kwadrat, to mamy większe przyfanzolenie. I tutaj właśnie im większe postacie, tym lepiej się sprzedają. O jej, jej, spadnie na mnie, spadnie na mnie, Od, odbijany, odbijany, odbijmy to. No ktoś przyjmie? Weź to, no weź to, weź to ode mnie, weź to. Dobra, dostał, jeee. Hahaha, tak to się robi, bo jak weźmie się i się dostanie właśnie puncha, to już od razu jest po nas, no nie? Co tu? Oho, mały się stałem, no to teraz jestem, kurde, lewem na pożarcie. Lewem na pożarcie jestem. Dobra, <laughs> zwróć już z powrotem. To jest tylko chwilowe, właśnie wtedy mamy ten moment, że możemy wykorzystać sytuację i wziąć i kogoś zwalić, jak on jest mały. Dobra, trzeba tutaj uważać. No lećcie, lećcie. I co, co ci to da? Co ci to da? Nortex, co ci to da? Nic ci to nie dało. Wypadł mi tu z mapy. Dobra, no, no. Dobra, poleciał, poleciał, poszedł, poszedł, no. Oho, błyskawica, to jest też niedobre, ale to już nie będzie potrzebne, bo się znowu udało. Także widzicie, inne konkurencje da się rozegrać szybciej. No tylko ta pierwsza była taka przekichana, że się wlokła naprawdę, naprawdę długo. I tutaj ostatnia runda, znaczy mam nadzieję, że ostatnia, że się uda, że się uda, to pięknie. Ej, no wszyscy na mnie, fuck off, fuck off, oho, oho, jedna tona na mnie spadnie. Wracaj. No nie, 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 odbij, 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 walnij kogoś. No walnij, no walnij, no walnij, no a, fuck. No i dostałem po dupie, no i teraz oni się muszą pobić. No popatrzmy, napijmy się herbatki. A, mogę X-a nacisnąć? <coughs> I wtedy <coughs> w złą dziurę poszło. I wtedy się sama sytuacja rozwiązuje, kto powinien wygrać. Dobra. Rozegramy, miejmy nadzieję, że teraz nie trafimy właśnie na jedną tonę i się uda to jakoś załatwić. Dobra, nie spychajcie mnie, pospychajcie najpierw siebie. Lećcie, po... O nie, o nie, duży się stał, duży się stał, ale dużego też da się zepchnąć, jak się dobrze postara. No dobra, zmniejszył się już. Właśnie duży ma zawsze przewagę. To jest najgorsze. Tutaj chłopaki właśnie tych dwóch jest dużych i oni mają troszkę, troszkę... O, mały się stał. Dobra, nalot, nalot robimy. Wyspychajcie jego, ja zepchnę was. Piękna sprawa. Dobra, wypad, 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 poszedł. Dobra, P V P zostało. No <laughs> i już, i po temacie. Także to jest bardzo fajna konkurencja, bardzo szybka, bardzo dobrze ją się rozkminia. I mamy kolejny puchar. Także jak widzicie, gra jest naprawdę, naprawdę miła. Naprawdę miła. A teraz pójdziemy właśnie do kolejnej konkurencji, która była w demówce i na tym zakończymy właśnie po tej konkurencji. E, nazywa się to Pogo Po, jeszcze raz. Pogo Painter, tak. I właśnie na czym to polega, zaraz się zapytacie, ja wam zaraz powiem, na czym to polega. Będzie to tak, będziemy na takim kurde peng, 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 na takiej hopce, no nie? Nazwijmy to urządzenie do skakania, to się pewnie jakoś fachowo nazywa, chyba tak było, tak? Tak, zaraz zobaczymy. Urządzenie, urządzenie do skakania. I musimy po prostu przed końcem czasu zamalować jak najwięcej pól i wtedy wygramy. Ogólnie mamy tutaj różne power-upy, jak na przykład super dopierdzielające buty, które teraz złapałem, które jak widzicie dają nam super naprawdę niezłe turbo. Możemy też sobie wejść do skrzynek, zobaczyć, skrzynki nam dają kolejne punkty. A nie, właśnie, tu chyba chodzi... Nie, nie pamiętam, czy tu chodzi o punkty, czy tu chodzi o... I na przykład teraz mam rakietę, sobie podchodzę, podchodzę, namierzam sobie typa, zaraz to jakiś się zatrzyma, no nie udało się i rzucam sobie w niego rakietą. Czy tu trzeba mieć najwięcej punktów i najwięcej oznaczonych właśnie tych pól? No a zobaczymy, o co tu chodzi. No skręć tutaj, dobra, pięknie. Właśnie punkty tutaj też są bardzo istotne, dobrą robotę tutaj robią. No Crash, skręć mi tutaj w lewo, nie chciał mi skręcić w lewo. Dobra, yy, srać na was wszystkich. Yy, zbieramy tutaj ładnie. O, bęk, poszło. Bo tutaj naprawdę nie, nie, nie jest łatwo, nie jest łatwo, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Dobra, no, no. <laughs> Za szybko to działa, nie zdążyłem skrzynki zinkasować. No ale wezmę sobie rakietę i się zaraz zemszczę na jakimś fafarafie. No dobra, nie poszło, nie poszło i strasznie mało pól mam. No jak na razie widzę, że tutaj Cortex ma największą szansę wygrania, ale teraz już nie, żebym tylko nie stracił pozycji. Zbieram skrzynki, zbieram skrzynki, bo może się uda coś odzyskać. No żaden nie dostał. No ale dobra, lecimy. A, dobra, już wiem. Ile pól mamy zebranych, jak zbijemy skrzynkę, to wtedy te pula, <laughs> pola nam się sumują. Na tym to wszystko polega. Tutaj frajer bierze i leci za mną, ale wygrałem, bo sto jeden punktów mam. Wiecie o co chodzi. Zbieramy pola, wchodzimy na skrzynkę i z tych pól, ile mamy, to tyle dostajemy punktów. Wszystko się wyjaśniło, wszystko się wyjaśniło. Musiałem sobie przypomnieć, ja w tą grę nie grałem, uch, uch, jeszcze ciut, ciut, no nie? Wiecie o co chodzi. Dlatego trzeba się starać jak najwięcej pól zaznaczać i jak najwięcej chodzić po skrzynki właśnie, żeby jak najwięcej tego tematu sobie wtłuc. Dobra, moja, moja, moja wara, dzięki chłopaki. Dzięki, który chce rakietę, żaden nie dostał, ale skrzynkę ju mam ja. Nie macie szans ze mną. No i tu sobie tak szybko chodzą, a ja sobie powolutku zbiorę żadną skrzynkę. <laughs> Chociaż naprawdę się mocno staram, nie powiem, że nie. Dobra, tamten Cortex to jeszcze w ogóle do żadnej skrzynki, no trzynaście, pierwsza jego skrzyna, no stary szacun, jesteś naprawdę kotem i yy, wierzę w ciebie, że ci się uda, wierzę w ciebie, że ci się uda, stary. Dobra, ja to sobie o, akurat pięknie zaznaczyłem, dwanaście pól mamy. Dobra, czekajmy na tą skrzyneczkę jakąś, aby tutaj się pokazała. Dobra, który chce dostać baty? Żaden nie chce dostać batów, no to ja zgarniam skrzynę. Dobra, bęk, nie poszło, nie trafiłem, ale mnie też chcieli tutaj ustrzelić i też im się nie udało. Yy, poproszę ja tą skrzynkę. Yy, Wara, Cortex, frajerze tępy. Dobrze, że dostałeś rakietą po bani, bo mnie strasznie irytowałeś. Dobrze, dobrze, skrzynka moja, wara od moich pól, dziękuję, piętnaście.
piętnaście, piękna sprawa. No i tutaj naprawdę trzeba czasu. No ten Cortex, co tutaj narobił, a wszystkie pola ci pozaznaczam, a sraj się. Dobra, to jest moje. No ten, co dwie skrzyny tutaj. Ten jak chce mnie chamsko do... O, moja, moja! szesnaście. Śliczna sprawa. Dobra, to już się nie mam na czym przy... Mam! Nie mam. Dwa punkty miał, kurde, gorylo. Uff. Piękna sprawa. Dobra, ostatnia, ostatnia runda będzie. Mam nadzieję, że zakończymy to teraz klarownym, pięknym, ślicznym, kurde, victory. No nie, no Gorillas, Gorillas. Dobra, to wy się skupcie na tym, a ja sobie tu nastukam puli i to wezmę. I trzynaście, i co, i co? Dobra, Cortex, musisz dostać baty. O, ja też dostałem, super, dzięki. Niemiłosierni są dla mnie strasznie. Dobra, wy się tu bicie, ja idę po skrzynki, te, które są na, na dalej troszkę. Ja sobie pozgarniam profita, a wy tutaj myślicie, że wam się uda wszystko. No i powiem wam, że kurde, świniakowi się udaje. Świniakowi mówię, gorylowi się udaje. szesnaście, no mam delikatną przewagę, ale to strasznie słabo. No nie, no nie, no nie, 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 to ja już robię odwrót. Strasznie dużo mają tego towaru. Dobra, moja, moja, dzięki, dzięki, nie zgarniecie moich punktów. Srajta się, sraj się ty też. To moje punkty, moje punkty, moje punkty, moja skrzynka. Kurde. Uff, wkręciłem się w temaciwo nieźle. Dobra, no idę sobie tutaj pozapierdzielać, dawać mi tu skrzynkę gdzieś. No tak, super, dali mi, ale nie tu, gdzie chciałem, ale będzie moja, będzie moja, będzie, dwie są moje, moje, obydwie. Dobra, jedną zgarnąłem. Dobra, mam przewagę, ale jeszcze nie mogę mówić tu o wygranej, bo tutaj chłopaki naprawdę się starają, no ale już nie mają chyba szans. Przez dziesięć sekund nie natłuką tyle, na pewno nie. No chociaż go, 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 Gorylo, Gorylo się stara mocno. Czas, kończ się. Czas, kończ się. Dobra. Jednym punktem się udało, ale się udało. Także jak widzicie, fajna gra, fajna gra. Fajna gra przyjemnościowa pozwala się nieźle wkręcić właśnie w temat, co mnie strasznie jara, bo ja właśnie lubię tego typu gry, tylko właśnie musi być to pokazane w jakiś interesujący sposób. A tutaj zaprezentowane jest to naprawdę nieźle, także słuchajcie, na dziś to wszystko, to był kolejny odcinek P S X Manii, a wy pamiętajcie, żeby zaglądać w linki w opisie, bo mogą być dla was przydatne. Pamiętajcie również, że każdy odcinek LamGamestv jest od poniedziałku do niedzieli o siedemnastej trzydzieści, a do tego w weekend o ósmej rano, a tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć!